Ale bym się czegoś napił. Ale czekaj, ten kubek jest pusty, nie mam picia. Ej, zaraz, zaraz, co tu leci? Woda? Ale gorąca. Może to się zrobi. Czekajcie, czekajcie. Coś zaczyna się pojawiać. Zaraz, zaraz. Ej, to działa. Grafika się pojawia. Nowy magiczny kubek Kosmos SmileSlow Team już dostępny na sklepie smileslow.pl. O, uwaga, zbliża się tsunami, jakie wielkie! A, zaraz będzie walnięcie! Wow, ale mnie walnęło! To było bardzo, bardzo duże tsunami, a może być jeszcze większe, dlatego że jesteśmy w gierce, gdzie są tsunami i małe, i duże. O nie, zbliża się teraz małe, muszę wskoczyć na kamień, szybko! Dobra, jest, udało mi się i w ten sposób musimy dojść do samego końca, ale tsunami nie może nas uderzyć. Zbierajmy też takie pointsy. One nam pomogą, że będę mógł kupywać różne rzeczy w sklepie. Musimy im zebrać dużo, bardzo dużo tych pointsów, one są potrzebne. I mamy też skrytki w ścianach. O nie, tsunami się zbliża, szybko biegnę do skrytki! <laughs> Szybko zdążę czy nie? Zdążę czy nie? Uwaga, SmileSlow Team! Wow, dałem radę! <laughs> Ho, ho, na ostatni moment. Normalnie mnie nie walnęło. Dobra, idziemy dalej. Zadanie jest takie, żeby dojść do samego końca. Gdy dojdziemy, to wtedy dostaniemy dużo pieniędzy, dużo takich pointsów, ale to tsunami się pojawia. Może wejdę do tego domku. Ej, zaraz, ona ma jakąś deskę. Ty, dziewczyno, daj mi też tą deskę i jakiś młotek. Suszarkę ma. <laughs> Ej, o nie, tsunami się zbliża. Dobra, idę do domku. Idę do domku, schowam się w domku. O nie, nie mogę wejść. Dobra, szybko, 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 szybko. Ale mnie walnęło w nogi. Ale dostałem, no nie. To tsunami mnie wkurza. Ale słuchajcie, później wydam dużo robuxów. Kupię 20 tysięcy robuxów w tym filmie, więc oglądajcie do samego końca, serio to mówię. I później pokupuję tyle rzeczy, żeby to tsunami złamać. A! Jest, przeskoczyłem, dobra, dałem radę. Właśnie złamiemy to tsunami. SmileSlow Team zawsze da radę. Patrzcie, mam fajne koszulki, takie jak woda turkusowa. Wpadajcie sprawdzać moją grupę SmileSlow Team. Czekam na was na mojej grupie, a ja tutaj się schowam szybko, tutaj chodź, chodź, chodź dziewczynko. Okej, ona przyszła, ta Patix Team tutaj jest. Można tu przejść? Nie. O, ej, co jest? <gasps> Co jest? Ej, gdzie ja spadam? Ty, znalazłem jakieś tajne przejście. LOL! Ej, gdzie ja byłem? Co to było? Jakieś tajne przejście znalazłem normalnie. Ej, mam jakiś przycisk w ogóle. Ej, kliknę ten przycisk. Kliknijcie łapeczkę w górę, a ja kliknę ten przycisk, który mam w ręku. Teraz możecie kliknąć 3, 2, 1 i uwaga, klikam! O, coś uruchomiłem, co to? Ej, uruchomiłem coś. Nagle woda... O, największe tsunami! A, nie, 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 tylko nie to! Ale walnęło, jak mnie wgniotło w ścianę. Ej, ja uruchomiłem tym przyciskiem największe tsunami. Lol, ale to było super. Dobra, ale muszę dojść do samego końca. Musi nam się udać. Wezmę łódkę, tak, postawię łódkę. Tak, tak, popłynę. Dawajcie, wskakujcie na łódkę. Łódź ratunkowa SmileSlowa. Ej, co to za domek na drzewie? Ej, idę na ten domek, idę na ten domek. Jaki wyrósł domek na drzewie? Dobra, tutaj wejdę. O nie, o nie, tsunami leci szybko, pospieszcie się, pospieszcie się. Do góry, do góry. Jest, przyszedłem, dobra, udałem radę. Ej, tu jest super domek na drzewie. Kto go zrobił? Ej, w ten sposób możemy się ukryć. Ej, to jest dobre. Wchodzę do góry sobie elegancko, patrz, tsunami leci. A jakie małe, ha! A ja jestem w domku na drzewie, o.
O, leci kolejne. Ej, to jest tsunami za tsunami. Kto to włącza, no? Oni tam klikają ten przycisk cały czas i te tsunami nadchodzi. Dobra, ale mogę wyjść jeszcze wyżej? Dobra, tu jest najwyżej. Okej, niech tsunami pójdzie i ja przeskoczę. 3, 2, 1 i... Dobra, idziemy, idziemy, szybko, szybko, szybko! Ej, gdzie jest moja łódka? Moja łódka tam została w tyle, najgorzej, łódź ratunkowa! O nie, szybko, szybko idziemy do łodzi ratunkowej. Musimy tutaj wypłynąć. Dawaj, wskakujemy do środka i płyniemy. Rura do przodu, czekaj, muszę wejść za stery. Wchodź za stery, dobra, płyniemy, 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 dawaj, damy radę! Łódź ratunkowa z Smajsą, płyniemy przez tsunami, walniemy i przepłyniemy. Dobra, płyniemy, <laughs> patrzcie, wskakuje dziewczyna. <laughs> Zgarniam wszystkie dziewczyny, płyniemy wszyscy razem! Smile Slow Team! O nie, tsunami idzie, o, ale to będzie walnięcie w łódkę. Dobra, damy radę? Smile Slow, <laughs> Smile Slow! O nie! Ej, daliśmy radę! Przeżyłem! Przeżyliśmy! Ej, dobra, ej, to było super, przeżyliśmy, daliśmy radę we dwójkę z dziewczynami, patrzcie, wiosłuję, Smile Slow Team. No, o nie, kolejne zbliża się, nie wiem, czy dam radę, no wiosłuj szybciej, na lewo i prawo, kolejne tsunami, zasuwa, o, będzie walnięcie, będzie walnięcie, duże walnięcie! Jest, przeżyliśmy, ale moja łódź ratunkowa ma mało życia. O nie, widzicie tą zieloną kreskę? Bardzo mało ma życia moja łódź. O, kliknijcie łapeczkę, żeby nam pomóc. Zostawcie też subika. Dobra, idziemy teraz, płyniemy. I leci kolejne, może dopłyniemy w ten sposób. O, walnięcie, dobra, przeżyliśmy. Ale mam mało życia, bardzo mało życia. Oj, została tylko odrobinka. Dobra, pospieszmy się, jeszcze płyniemy. Jedna dziewczyna znikła, ale ta jeszcze siedzi. Patty X Team, tutaj jest dziewczyna. Dobra, uwaga. Smile Slow Team najlepszą napisała. O, super, dzięki. Dobra, jedziemy, płyniemy, płyniemy, płyniemy. Ej, za tego kamienia się schowam. A mogę? Na kamienia? Dobra. Okej, za kamienia, za kamienia. Dobra, dobra, dobra. Może nam to pomoże, jak będziemy za kamienia. Dobra, leci, leci tsunami, takie małe. Uwaga, walnięcie. I... Ej, nie, to nie pomogło, to walnęło mnie! Aj, to nie ma sensu czekać za kamieniem, nie, nie, nie. Dobra, musimy płynąć cały czas, bo mi i tak mnie walnęło tsunami, to nawet przez kamienie przechodzi. Dobra, szybko, szybko płyniemy. Ostatnie życie, patrzcie. <laughs> Cała wielka kreska czerwona. Ostatnie życie łódki i wtedy będzie po łódce. Ale zaraz kupimy coś fajnego za Robuxy, wam w ogóle coś pokażę. O nie, to będzie duże tsunami? O nie, nie, to jest małe. Jest, dobra, dobra, wywaliło się, uciekaj, uciekaj, dziewczyno, dawaj, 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 do przodu, rura, dojdziemy do samego końca, muszę mieć dużo pointsów. Zbieramy pointsy, żeby dużo zarabiać. Dobra, jestem u góry, na kamieniu wielkim, dobra, tutaj mogę przeżyć. O je, patrzcie, jestem na wielkim kamieniu, superaśnie. I zbiorę sobie coinsa, dobra, idę po coinsa. Tu jest coins, dobra, biorę, biorę, biorę. Okej, wziąłem, teraz wracam, wracam, wracam. Dobra, i tutaj to jest dobre, to jest przemyślane, bo ja muszę zbierać te pointsy, wtedy możemy sobie kupować coś za nie. To czekaj, czekamy, <laughs> stoimy we trójkę. Dobra, uwaga, tsunami nadejdzie czy nie nadejdzie? Ja nie wiem, skakać czy nie skakać? Ej, skaczemy? <laughs> Ona chce skakać. Smile Slow Team, dobra, skaczemy czy nie? <laughs> Zaskoczyła. Zaskoczyła, dobra, ale nie wiem. Iść czy nie iść, iść czy nie iść? Boję się. Dobra, 3, 2, 1, idę, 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 szybko biegnę, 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 dawaj, Smile Slow Team, muszę dobiegnąć, jestem tak blisko. Jesteś, nie, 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 tylko nie to, nie! A, jak mnie walnęło, co jest? Ale mnie walnęło!
Ej, no nie, tylko nie to! Dlaczego? Dlaczego? Wywaliło mnie ponad połowę mapy! O nie, wkurzyłem się! Idę wydać robuxy, wkurzyłem się. Zdenerwowałem się, wywaliło mnie na ponad połowę mapy, no. To nie fair. Byłem tak blisko tego przejścia. Teraz biorę sobie jeszcze tego coinsa i dosłownie przed fala we mnie uderzyła taka duża jeszcze. Teraz zbieram jeszcze coinsy, poinsy. One mi się przydadzą ogólnie. O, tu są parę, tutaj wezmę jeszcze te dwa i wtedy możemy za nie coś kupić. O, tu mam trzy nawet. Okej, biorę jednego, dobra, elegancko wziąłem. Tutaj wezmę drugiego. O, tu trzeci, dobra, fajnie, tu czwarty. O nie, tsunami, tsunami, chowaj się dziewczyno, dobra, tutaj, tutaj, dawaj, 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 o nie, duże tsunami! Ole walnięcie! <laughs> Jak mnie walnęło, nie, ale dostałem i na od początku, nie doszedłem do końca, no, a ja chcę zobaczyć, tam na końcu coś jest. Dobra, wiecie co, kupię coś za robuxy. Ej, tu mamy poziom 100 tsunami, co jest? Ej, można to kupić, poziom 100. Można kupić? Dobra, to zaraz kupimy chyba. <laughs> Haha. A ile to kosztuje? 666 robuxów? O nie, nie mam tyle robuxów. Chyba zaraz sobie dokupię. A tu mamy jeszcze odrodzenia jakieś, dobra. Tu mamy jakieś różne rzeczy, jest łódka, jest domek. A, tu możemy te rzeczy kupić różne. A tu mamy gąbkę, patrzcie, tak, to jest ta gąbka. Tą gąbką możemy złamać tsunami. Jak wezmę tą gąbkę, kupię, to wtedy możemy wysuszyć tą wodę i złamać tsunami. Normalnie jak będzie leciało. Ej, to będzie super. Tylko ile ona kosztuje? Ta gąbka kosztuje 270 pointsów. Bardzo duży, level 6. Dobra, musimy ją zyskać. Damy radę? Tu mamy też suszarkę w ogóle. Dobra, okej, musimy to przejść, ale level 6 to będzie ciężko. Tu mamy jeszcze jakiś skarbiec, otwórz skarbiec, ale tu nic nie ma. Dobra, tu jeszcze mamy różne rzeczy, idziemy zobaczyć tam za robuxy. Tu mamy jakieś przejście. O, tu klik, oni cały czas klikają w tego przyciska. Coś tu mamy? O, otwiera się. Ale tu jest chyba zamknięte. Tu mamy jakieś obrazy, tajemnicze miejsca, ale nie, to jest zamknięte, nie możemy przejść. Okej, tutaj nie da rady. Ej, nie zamykaj mnie! Nie zamykaj, nie zamykaj! Myślałem, że mnie zaraz zamkną. Dobra, idziemy zobaczyć dalej. Virtual Valley Games. Czekaj, co tutaj mamy? Box, Roblox Premium. Okej, tu możemy mieć większe ryzyko. Dobra. U, tu jest jakieś przejście, ale to wkrótce będzie później. Tu mamy kolejne suszarka do włosów za Robuxy. Ej, suszarka do włosów rozdmuchiwana. Uuu, możemy suszarkę sobie kupić. Mamy dwa razy ryzyka. Zdobywaj ryzyko na dwa razy szybciej. Kto jest badacz? O, możemy jakiegoś mieć badacza. Zostań badaczem. 729 robuxów. Yo, nieskończone użycie trójzęba. Kupujemy? Dobra, zobaczymy, może trójząb mi pomoże. Kupuję trójząb za 400 robuxów, czajcie. 400 robuxów wydałem, nie wierzę w to. Dobra, mamy trójząb, on może mi pomoże, będę władał wodą. Może będę bohaterem takim. Dobra, mamy trójząb, patrzcie, mam trójząb. Yo, ej, super, ja się teraz idę. Nie będę się bał, mam trójząb, zobaczmy, co on robi. Uwaga, zaraz go przetestuję. Zaraz klikam. Yo, jest jakieś ładowanie, ej, patrzcie, co się robi. O nie, nie wiem, czy zdążę, nie wiem, czy zdążę. A co się... Patrz, patrz, trójząb, zatrzymam to, zatrzymam wodę i... Patrz, zatrzymałem, yo, ej, co się robi, patrz na to.
Jo, zostaję Bogiem! Jo, trójząb, ale super, ej, teraz... O nie, padłem! A, dostałem! A, rozumiem, tej trójząb, tu jest napisane, że mogę zostać Bogiem, ale jest to pół na pół szans. Dobra, spróbujemy jeszcze raz zaraz, dlatego że wtedy mogę być kimś, ale podejdę tam dalej, może zrobimy. Okej, wezmę sobie pointsy, muszę je zbierać i zaraz zostanę Bogiem i może złamię to tsunami. Tylko najważniejsze są pointsy, żebyśmy je zebrali. Okej, idziemy teraz tutaj kolejne, 130, teraz zbieramy. Ona ma... Ej, skąd ty to masz? Dobra, o nie, tsunami idzie, trzeba się szybko schować. Szybko, o nie, duże tsunami, jeszcze takie wielkie. O, ale mnie walnie, walnie, mnie walnie, mnie walnie, mnie, nie. O, ale dostałem strzała na sam koniec. No nie. Proszę, muszę zostać Bogiem! Wzywam moce! Tak jest, tak jest, tak jest. Muszę to tsunami przejść jako Bóg. Uwaga, uwaga, ładuje się i... Zostanę, jest, jestem Bogiem, patrzcie, wow, jestem Bogiem, tak lecę. Ej, uwaga, to tsunami, ciekawe czy mnie walnie, patrz, patrz, przelatuję przez tsunami. Jo, przeleciałem! <laughs> Ale jestem Bogiem, super, tak jest, mam władzę, ha, tsunami mi nie walnęło, ale super, aśnie. O nie, straciłem moce, o, dobra, muszę szybko wejść do tego domu, do tego domu, do tego domu, bo zaraz tsunami będzie. A to moc jest tylko na chwilę, ale ona kozacka, byłem Bogiem przez chwilę, czajcie? Byłem Bogiem na tsunami. Dobra, i to tsunami mi nie walnęło, pomimo tego... O, czekaj, jak tu wejść? Ej, jak tu wejść do tego budynku? O nie, gdzie tu jest wejście? Nie mam wejścia. Nie ma wejścia? O nie, tsunami idzie. O nie, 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 gdzie jest tu wejście? O nie, tsunami idzie. Teraz szybko muszę wejść na kamień, na kamień, na kamień, na kamień, na kamień, na kamień, na kamień. Uuu, jest. O, uratowałem się. Ej, do tego domu nie ma wejścia. Do tego banku tutaj piszę. Nie ma wejścia w ogóle, lol. Dobra, tutaj nie można wejść, ale czekaj, spróbuję tutaj wziąć tego poinsa jeszcze. No i dojdziemy do samego końca. Muszę dojść do końca. Pora teraz kupić sobie eliksirki i pomóc, żebyś dojść do samego końca. Muszę kupić sobie eliksirek. Okej, jeden mamy na 25 życia. Dobra, następny mamy na random speed. O jest, speed, tak, kupuję. Okej, kupiłem jednego eliksirka. Następny mamy jump większy. Okej, to też sobie kupię. Dobra, kupię jeszcze tę szybkość. Dobra, mamy kupione. Jest, mamy eliksirek. Wypiję sobie teraz ten eliksirek i będę szybszy. Uwaga, 3, 2, 1, pijemy! Żółwią, jak jestem szybki! Ho, ho, ho! Teraz, o nie, co? Tak szybko? O nie, to tylko było przez kilka sekund. Dobra, ale mamy jeszcze jeden, możemy więcej skakać. Okej, to ja może bym sobie teraz zrobił tego speeda. Czekaj, coś jeszcze ma... Co to jest w ogóle, jakiś banan? Mogę postawić ten banan? Ej, nie wiem, jakiś mam złoty banan. Dobra, mamy jeszcze jakąś tutaj to. Okej. O nie, o nie, o nie, o nie. O, wezmę jumpa, jumpa, bij jumpa. O nie, to jest za duże tsunami, dobra, przeskoczę czy nie? Nie, nie. <laughs> Ej, miałem jumpa, ale to tsunami akurat było zbyt duże.
O nie, serio? To tsunami było naprawdę zbyt duże. Dobra, kupimy, ej, ten jump był ogólnie, skok był wysoki, fajny. Kupię go jeszcze raz, wiecie? Kupię te eliksirki, one były fajne. Okej, weźmy sobie, kupmy ten, dwa razy, jump. Dobra, biorę nawet i trzy razy, nawet i cztery razy kupiłem go. Dobra, i tą szybkość kupujemy. Dobra, kupiłem, jeszcze skok wezmę. Dobra, mamy kupione, teraz idziemy. Uwaga, czy mi dam radę przejść. Biegniemy teraz szybko i teraz ma... Okej, to możemy przeskoczyć, to jest jakieś małe tsunami, to po prostu to skoczę normalnie. Pak, o, przeskoczyłem, <laughs> haha. Okej, i teraz biegniemy szybko, biegniemy. I następnie będę mógł jumpa. Zbieramy też pointsy, żeby zarabiać. No, do samego końca teraz musimy dojść. O, dziewczyna jest z tyłu, Smile Slow Team pisze tam, patrzcie. Smile Slow Team, tak jest. Dobra, uwaga. Może damy radę teraz. Ona ma deskę, szybciej trochę płynie. Dobra, ale zasuwamy, mam tu poinsa jednego. O nie, wzięła mi! O ty mała, ty wzięła mi normalnie poinsa. Dobra, na razie nie ma. Będziemy mogli się tutaj skryć ogólnie, patrzcie, tu mamy wejście. O, tu jest jakiś skarbiec, ej, co jest? Patrzcie, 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 otwórz skarbiec. Ale nic nie ma. Pff, nie, myślałem, że coś tu będzie, a tu nic nie ma. Pusty. Dobra, idziemy, czekaj. Tam coś się ładuje. O nie, o nie, nie, to będzie duże tsunami, czy jakie? Ja nie wiem, jakie to... O, duże to jest, duże. Dobra, dobra, chowam się, chowam się, chowam się, chowajcie się, chowajcie się. Dobra, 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 elegancko, teraz szybko, szybko biegnę, biegnę, biegnę. I biorę speeda. Uwaga, wypijam, patrzcie, jestem teraz speeda, mam szybkiego, yo! O nie, on był naprawdę zbyt krótki ten speed. Dobra, ale jestem w połowie, jestem w połowie. Damy radę, damy radę, szybko, szybko, szybko. Tam ktoś użył, ej, ktoś jest z Bogiem w ogóle. O nie, kolejne. A może jumpa teraz wypije, co? To będzie duże? Okej, jumpa wypiję. Jump, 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 jump! Jest! Hu, przeskoczyłem! <laughs> Hahaha. Ej, dobra, to było super. Wypiłem teraz i przeskoczyłem tsunami. Dobra, elegancko, idziemy teraz na kamienia. W ten sposób dojdę i zarobię dużo pointsów. Szybko ukryję się! Ej, tsunami leci! Ukrywam się! <laughs> Haha, ukryłem się! Ej, dobra. Ej, czekaj, tu mamy jakąś kamerę. Ej, zaraz. Co ja znalazłem? <gasps> Tajne przejście! O lol! Ej, znalazłem tajne przejście! Ale jazda, widzicie to? Normalnie mogę przejść. Co to jest? Ej, normalnie w bunkrze Jo, mogę przejść to. Ej, dobra, będę mógł przejść z boku tą mapę. Tu jest jakiś ser i mamy jakieś coś rozbitego. Haker, bierz haker? Co? Hacker? Ej, wezmę to. Hakerem będę w tej grze. Ty, to jest dobre. Idziemy do góry, czekaj, można tu jakoś wyjść? Jakaś tu jest linka, czekaj, wejdę do góry. Ej, znalazłem tajne miejsce, czajcie. Czekaj, spróbuję to przeskoczyć u góry. Tu są jakieś młotki, dobra, przeskakuję to. Patrz, idę, idę dalej. Jo, przechodzimy to! Normalnie możemy wyjść. Ej, patrzcie, wyszedłem z tsunami. Wziąć dziennik jakiś, wziąłem dziennik w ogóle. Patrzcie, mam jakiś dziennik. Chromowe banany, pustka, co? Ej, patrzcie, wyszedłem na zewnątrz! Jestem na zewnątrz tsunami, ale jazda. Mogę sobie przejść w ten sposób do końca i to przeskoczę. Ty, będę mógł tak zrobić? Ale by były... Ej, to by było super. Przejdę sobie i ominę w ten sposób tsunami do końca i uaktywnię użycie skoku. Ej, to może da radę, czekaj, uwaga. Użyję teraz. Bum, użyłem. Teraz skacz, patrz, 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 patrz. <laughs> Ale oszukuję! Jo, patrz na to! Przejdę to! <laughs> Tu tsunami leci, ja jestem wyżej niż tsunami. Ale jazda, ty jestem u góry. Widzę całą mapę z góry. Dobra, okej, jesteśmy na końcu, a tam pisze Smile Team. Halo, jestem tu u góry. Patrz, skaczę sobie teraz na dół. Skaczę! O nie, nie mogę. Zablokowane! O nie, nie mogę tego zrobić. Mają zablokowane, ale przechytrzyłe. Ty, ja już myślałem, że to normalnie przejdę, ale nie da rady. Nie da rady tego przejść, patrzcie, zablokowane, czyli musimy iść od nowa. Ale mogę to jakoś przeskoczyć, na przykład? Pum! Okej, przeskoczę. Patrz, patrz, patrz. Nie, zablokowane do góry. Ale przemyśleli. Nie można. <laughs> Muszę się wrócić. Najgorzej. Jeszcze mi trochę zostało, jeszcze troszeczkę, troszeczkę, może dojdę. Uwaga! No tsunami jest, wypiję to i przeskoczę. Może spróbuję przeskoczyć. Nie wiem, jak będzie duże. Okej, jest, przeskoczyłem! <laughs> Haha, przeskoczyłem. I teraz szybko biegniemy, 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 biegniemy. Dawaj, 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 dam radę, dam radę. Jo, jeszcze troszeczkę i będę na samym końcu. Dobra, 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 zaraz będę, zaraz będę, zaraz będę. No jeszcze odrobinkę. Mało co, mało co, uwaga, uwaga, nie! Jest, przeszedłem! Przeszedłem, dałem radę, patrzcie, tsunami się jeszcze duże pojawiło. Dobra, dałem radę, elegancko, yo, jesteśmy winner, yes, winners. No, dałem radę, co tutaj mamy? Jakieś mamy szachy. Okej, możemy kupić szachy, możemy kupić jakąś łódkę albo deskę błyszczącą, okej, jakaś jest błyszcząca, ale ile ona kosztuje? Jest za 20 minut ona tylko jest, okej. Ale nie mogę jej mieć. No, a tu mamy jakiś portal w ogóle, co to za portal? No, a co tutaj mamy jakiś samolot, tutaj mamy jakieś wejście, co to jest? Jakaś winda? Ojo, ej, gdzie ja jestem? <gasps> W tajnym pomieszczeniu! Ale fajnie, mogę patrzeć na wszystko z góry. Jo, ale kozak to wygląda. Jesteśmy w tajnym, ukrytym pomieszczeniu, mamy jakąś tu farbę. Okej, możemy patrzeć, jak ludzie tutaj biegną, jak tu jest woda wylewana. Tu normalnie ktoś siedzi, się patrzy na to wszystko. Dobra, tu mamy jakąś dalej pomieszczenie. O, tu se siedzi. <laughs> Siedzi jakaś dziewczyna se. Królowa, tu druga królowa. Tu mamy książki, jakiś kominek elegancki. Dobra, przechodzimy. O nie, wymaga umieszczenia królewskiej wieży. Co? Królewska wieża tu musi być? Nie, przejdziemy dalej. Okej, musimy się cofnąć. Okej, idziemy do tego portalu, wchodzimy do portalu, uwaga, jest, przeszedłem, jestem, przeszedłem i dałem radę, dostałem 75 pointsów. Ale dużo, elegancko. Zarobiłem dużo pointsów. Jest, udało się i teraz możemy drugi raz biegnąć. W ten sposób jeszcze więcej zarobimy pointsów i będziemy mieli gąbkę super, tak jest. Ej, zobaczcie, tu jest, znalazłem drugie pomieszczenie tajne. Patrzcie, co tutaj się znajduje. Jest jakiś gościu, Bob, który sprzedaje banany? Ej, zaraz, to jest banan, który możemy sobie zakupić. Banana Friends. <laughs> Bob tu se elegancko siedzi i sprzedaje banany, a my idziemy dalej, żeby dojść do samego końca. Okej, idziemy, idziemy, idziemy szybko i później wywołamy największe tsunami w Roblox. Ale nie wiem, czy mi się uda dojść. Uwaga, uwaga, szybko, szybko idziemy, idziemy. Jeszcze tego końca sobie zbiorę. Dobra, mam elegancko już 300 pointsów. Dobra, i teraz jak dojdziemy do końca, może się uda. I biegnę na ryzyku, biegnę na ryzyku.
Szybko, szybko, żeby nie było tsunami. Ostatnie dojście i dużo mi dostanę pointsów właśnie za to. No jeszcze troszeczkę, jeszcze kawałek. Nie włączajcie tsunami, proszę, żeby się nie uruchomiło. Ten nubek z tyłu za... O nie! Nie, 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 duże czy małe? Jestem, patrz, te tak blisko! Nie! Nie, ale mnie wywaliło! Nie! Nie! Na sam koniec prawie, no nie, to jest nie fair, na sam koniec mnie wywaliło, ale się wkurzyłem. Wkurzyłem się, zdenerwowałem się, jestem wkurzony. Wkurzony, przyzywam moce! Jestem taki mega wkurzony, że biorę, uwaga, teraz biorę swój trójząb i zobaczymy, czy to mi pomoże. O nie, tam tsunami już leci. Dobra, trójząb, dasz radę, trójząb, proszę, Bogiem chcę zostać. Teraz, uwaga, wzywam moce Boga. 3, 2, 1 i czy będę Bogiem? Uwaga i... Jestem Bogiem, tak jest! Jestem Bogiem, dobra, dobra, teraz zasuwamy tutaj, tak jest. Okej, zbieramy sobie coina jednego, teraz tutaj drugiego, patrzcie, jak jestem Bogiem, to nie straszne mi tsunami. A do samego końca może da radę. Uwaga, uwaga, jeszcze troszeczkę, żeby tylko dać radę. Wrócę, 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 jestem. Jestem, dobra, jestem. O, no uwaga, drugi raz wezmę zaraz. Zobaczymy, czy damy radę. Czekaj, bo tu, o uwaga, przyzywam kolejny raz. Proszę, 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 żeby mi to dało, uwaga. I jestem, tak, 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 tak! Szybko do samego końca mam Boga, moce Boga! Przejdę do tsunami! Jeszcze troszeczkę, jeszcze troszeczkę, dobra, wezmę sobie jeszcze coina. Jeszcze jednego coina sobie wziąłem, drugiego coina, jeszcze trzeciego. Patrzcie, jeszcze sekundę pozbierałem. <laughs> Dobra, jeszcze sekundy wziąłem, dobra i skaczę, jestem! Woohoo! Ale mi się udało, dobra, mam dużo tych pointsów. I teraz bierzemy, tutaj idziemy. Dostaniemy za przejście jeszcze dużo. O, jestem teraz w środku, dobra. Wow, kolejny raz wygrałem. I teraz możemy sobie tą gąbkę kupić. Patrzcie, biorę teraz, zejdź ty gościu z tej gąbki. Ja ją chcę kupić. Bierzemy teraz tą gąbkę i mogę ją kupić. Bum, kupiłem gąbkę, jest, mam gąbkę. Jo, elegancko mamy gąbkę, patrzcie na tą gąbkę. Tak jest, tą gąbką mogę wymazać tsunami. Mogę zrobić, żeby one zostało złamane. Tak jest, teraz się to tsunami nie spodziewa mojej gąbki, której użyję i ją połamię. To całe tsunami powinno zniknąć. Dzięki właśnie tej gąbce. Na razie ją schowam, że tutaj nic nie mam. Później ją wyciągniemy. O, czekaj, czekaj, może teraz. Albo nie, później. Niech... O nie, dobra, teraz, teraz, uwaga, łamię tsunami, łamię tsunami, klikam i łamię! I... A! Co się stało? Ej, złamałem, patrzcie, patrzcie, wciąga, wciąga, patrz, patrz, złamało, złamało! Tylko za późno kliknąłem. Ej, gąbka wzięła i złamała normalnie. Tylko za późno ją kliknąłem. Za późno, bo to trzeba szybciej kliknąć gąbkę. Nie wiem, czy jeszcze będę raz mógł ją wykorzystać, chyba jeszcze raz. Okej, dobra, czyli ją za późno kliknąłem, ale ona wchłonęła to tsunami i zatrzymała. Jak widzieliście, tsunami stało w miejscu. Ta gąbka działa, czajcie, ale ona jest super raśna. Ale później przywołam tsunami level 100, więc jeszcze oglądajcie dalej. Dobra, idziemy teraz tam do samego końca. Jeszcze raz użyję tej gąbki, dlatego że jeszcze mam jedno użycie i zobaczymy, czy złamie tsunami. Uwaga, uwaga. 3, 2, 1 i użyję ją szybciej. Uwaga, uwaga, leci, leci, używam, używam, gąbka, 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 gąbka! Gąbka! No, jest, zatrzymało się, patrzcie, zatrzymało się! Stoi, stoi! Ej, dobra, zamknęło mnie, no!
No nie, ej, no! Ale zatrzymałem tsunami, tylko po prostu źle stanąłem, bo to trzeba ją użyć i iść do tyłu. Dobra, ale gąbka działała, ale teraz się wkurzyłem. Wkurzyłem się, bo mnie zepchnęło jeszcze raz. Wydaję robuxy, przyzywam tsunami level 100. Teraz się wkurzyłem, zobaczcie, kupiłem ponad 20 tysięcy robuxów. Właśnie teraz, żeby wydać dużo na tsunami. I to tsunami przywołać największe, jakie jest. Patrzcie, ile mam robuxów. Jeszcze tyle robuxów nie miałem. Ho, ho, ho. Teraz będzie się działo. A was zapraszam na moją grupę SmileSlow Team. O tutaj, będę czekał na was. Jest ponad 30 tysięcy ludzi w mojej grupie. Czajcie, dołączcie do Smilandii, do SmileSlow Team. O tutaj jest moja grupa, link macie w opisie, klikajcie, wpadajcie, tak się nazywa SmileSlow Team albo ja, SmileSlow Kuku, gdzie możecie wejść na mój profil, patrzcie, o tutaj jestem ja. Tu mnie obserwuje aż 5 ponad tysięcy ludzi. Oh yeah, możecie dać mnie do znajomych, zaobserwować mnie, będę czekał na was na Robloxie, pogramy razem. A na mojej grupie jeszcze są fajne koszulki. O tutaj na dole mam takie eleganckie koszulki, niebieskie, pomarańczowe, żółte, gdzie możecie mieć i wy. Zapraszam na moją grupę, tu są koszulki, razem wspólnie gramy, piszemy, także wpadajcie, link w opisie. SmileSlow Team! O, takie fajne są bluzy na mojej grupie SmileSlow Team, wpadajcie, eleganckie, nowe zrobiłem, możecie mieć już i wy. Uwaga, ja teraz kupuję poziom 100 level tsunami. Bierzemy, kupujemy, to kosztuje 666 robuxów, bardzo dużo, ale ja mam teraz wystarczająco. Uwaga, zobaczmy, co będzie się działo. Lecimy, pum, kupiłem i teraz mam, patrzcie na to, level 100. Pokażę to ludziom. Ej, zobaczcie, ludzie, ludzie, zobaczcie, co ja mam. Patrz, on widzi, o gościu. Patrz, gościu, co, <laughs> jak on ucieka. <laughs> Ej, zobacz, co ja tutaj mam, patrzcie na mnie. Mam level 100, teraz pokażę ludziom. Ej, nubku, bejkonie, patrz, co ja mam w ręku. Mogę to zaraz uruchomić. Ej, ty, patrz na to, patrz na to, widzisz to? Widzisz to? Pokazuję wszystkim, patrzcie, co ja mam w ręku, patrzcie, patrzcie. Teraz wszystko uruchomię. Uhuhu. Dobra, teraz patrz, patrz, jak on patrzy ten nubek, zobaczył, zobaczcie, zobaczy. Kiwa głową, że nie, ej, rusza, że nie, bacon. <laughs> Kiwa głową, że nie. Patrz, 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 co ja mam, zobacz, zobacz, zobacz. On kiwa, że nie, nie ruchom tego. A ja ruchomię, patrzcie, klikam, klikam, uwaga, jest, uruchomiłem, jest, alarmy, alarmy, wzywam to. On w szoku jest. Dobra, o, ściąga się teraz, będzie największe tsunami, zbliża się największe tsunami. Zobaczymy, czy to przeżyjemy. Uwaga, uwaga, wszystko się zniża. Proszę państwa, co teraz? Czy damy radę przeżyć? Wszyscy są tutaj na mapie, jest dużo ludzi. Oni tam są na środku, patrzcie, wszystko się, ej, wszystko się ściągnęło po lewej i po prawej stronie. Dobra, biegniemy, biegniemy, teraz krzyczą, a, krzyczy dziewczyna. Jo, jakie wielkie! O lol, ale duże leci. Mega, mega przewielkie tsunami, <laughs> największe w Roblox. Dobra, ja się schowam za tym kamieniem. Biegniemy do kamienia, <laughs> ludzie uciekają, nie wiedzą, co się dzieje, patrz. <laughs> Za kamienia się kryją. <laughs> Ej, dobra, nie, wam nic nie pomoże ten kamień, tam kamień wam nic nie pomoże. Ale leci. Jesteśmy za mali, wszyscy padniemy. O, teraz mamy duży problem. Co tu się dzieje? Jakie tsunami? Będzie walnięcie duże. Kliknijcie łapeczkę w górę, kochałem was, widzowie. O, jo, ho, ho.
Ale przewielkie tsunami! Papa, widzowie, żegnajcie, jak mnie wywaliło! Co jest ze świata mnie wywaliło? <gasps> Jestem w kosmosie! Moja głowa się powiększyła i wybuchła. Co jest? Ej, wyleciałem ze świata, to tsunami mnie tak walnęło, że jestem teraz w galaktyce jakiejś. <laughs> Co to było? Dobra. To było najlepsze. I wszyscy od nowa zaczynają, zobaczcie, biegną wszyscy od nowa. Ile ludzi biegnie z powrotem, a ja wysadziłem wszystko. <laughs> Jak wam się podobało, to wpadajcie na moją grupę SmileSlow Team i na mój sklep. Nowe koszulki są Smilandia, żółte, tak samo innego koloru wpadajcie. I uwaga, jeszcze wam nie mówiłem, ale mam poduszki SmileSlow Team kosmosowe, zobaczcie, też nowe, już są na moim sklepie. Grafika jest z dwóch stron, patrzcie tutaj, a ja jestem z tyłu, jak lecę na torpedzie, normalnie takiej rakiecie, gdzie lecę w kosmos wraz z moimi przyjaciółmi i nawalam się z kosmitami. Także wpadajcie na SmileSlow Team!